Szkielet, serio? O, mam, dostałem koks serduszko, fajnie. I co, pajacu? Pyk! Creeperem dostał.
<laughs> Nice.
Pal się sobie.
Ej, koks mi się skończył, ginę teraz.
Idę na niego. No siema, frajerze. Co tam?
Ładnie, Mentos, ratuj, ratuj. Ile, ile mam jeszcze tego koksa?
Gincie.
A!
To mam jeszcze trzy sekundy koksa, Mentos. Idę na niego. Gdzie on jest? Zabity?
Leży.
Dobra, e, dawajcie szybko, jest dzień i można...
Ale my fajtujemy się dalej.
E, dwa dirta dla mnie znowu.
Cztery dirta zarobił cwaniaczek. No nie, kolejny debil, który lata się zrespił.
O, najlepszy na świecie.
Oto pies, który lata. Ale creepy.
Ej, kolejny, co jest?
Co to było? Co? Mm.
Spierdzielam. Ginę. Shit. To pies, który lata, what the fuck.
Idę tam.
Wycofałem trochę, healuję się.
Do mnie czy...
No, przecież walczymy, co ty?
Czy nie? Ja podajcie swoje kordy teraz.
trzysta, nie, tak, trzysta i minus czterysta.
trzysta minus czterysta.
A, o nie, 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 nie.
A, zabili się debile.
Ja chcę tam dojść. Tralalala, bla, bla, bla.
Ja zbiorę sobie emeraldy, które mi tu dropnęły z nich. Aha, zgubiłem je, fajnie. A nie, tu leży. Koniec najazdu, Mentos, wygrałem. A.
A zabijam krowę, żeby mieć jedzenie.
I przeżyłem! Jestem hardcorem.
No krowo, czy ty możesz zdechnąć? Dziękuję.
Mu. Zarobiłem dwa siodła, jestem hardcorem. Jeszcze raz powtórzę, jesteś hardcorem, to jesteś hardcorem, jestem hardcorem.
trzysta minus czterysta, tak?
No.
Dobra, to ja do was idę.
Nagle się nauczył posługiwać kordami, to nieźle.
Teraz jakoś mi się udało, X D.
Jestem przy wiosce jakiejś.
Elo, bigot.
Życie? Widzę was! Jest!
Buzię widzę!
Boże, widzę w tym tęczu.
O, ale fajne. Ale, ale fajne, ale fajne tutaj rzeczy sobie leżą, mógłbym.
Ten, co bierze Mentosa e, rzeczy. Ale ty masz tego. <laughs> Skina X D. Smutnego.
U mnie nie mam.
U mnie masz. Mentos, idziesz do nas?
sześćset metrów mi zostało.
Ja tak dasz jakieś jedzenie, jestem bardzo biedny.
Oh shit. Jedzenie chcesz ode mnie? Masz.
To tak mało.
Ponad połowę mojego X D.
<laughs> Żartuję sobie. Prowadź do tego. Do...
Dokąd?
A poczekajcie tam na mnie, sekunda.
Dokąd?
Prowadź, Gepyk.
Ale dokąd?
No do waszej wioski.
Aha, bo my szliśmy, żeby do wioski cię wziąć. Aha.
W sensie do miasta waszego, no.
Nie no, chodzi o to, że nie wiedziałem w ogóle, po co tu jesteśmy.
Audio.
Teraz już wiem. Siadaj na konia Mentosa. Weź na razie tego.
To będzie beka jak tutaj
Proszę, poczekajcie, błagam.
A nie, tu są rzeczy Mentosa, to nie, to czekamy, Bigot, czekamy dalej.
No ja wiem. Znaczy ja, ja mogę podnieść, bo ja mam pusty ekwipunek cały.
Nie, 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 on tu idzie, on tu idzie. I tak podniósł, i tak. Ja pierdzielę. Ty go, ty go widzisz, Mentos, czy ty to widzisz?
Ym.
Czy ja go zabijam?
Jaki kozak! <laughs>
Nie jestem Steve'em X D.
O nie, ktoś mi hełmik ukradł.
Nie, ja nie mam, ja nie mam ekwipunek.
Ja też nie mam.
A to mi się pewnie skończył walić.
No. O, strzała dla mnie.
O, dwa wagoniki, co z tego, że miałem jeden.
Tonks? To sprowadzisz?
Tu. Nie.
A masz konia?
No nie.
Szukaj.
On miałem mieć.
A to gdzie jest jeszcze jeden mój koń?
On ja mam mieć konia.
Ten złoty? A go nie zabili przypadkiem? On tu szedł.
Nie mów, że go zabili.
Ej, ja mam iść, halo.
Leżałaby zbrojka gdzieś. No czekaj, konia szukamy. Tak w ogóle ta wioska była na pewno lutowana.
Macie siodło dla mnie?
Sprawdź tę wieżę, Bigot.
Dobrze, mój panie. Boże.
Szukam konia Mentosa. O, Briab dołączył, jak Mentos dołączył.
No.
Mam osiem kaktusa z niej.
A, to była lutowana. Ci, co mają komin X D. Telefon mi się rozładował.
Tel mi się rozładował.
Na czym on gra? Czemu nie może mieć B C na przykład?
On gra na telefonie. <laughs> Ej, no nie ma twojego konia, Mentos, jak nic.
O nie.
Jest! Znalazłem!
Jest!
Ej! Mentos, jak oswoić kota?
Gdzie jesteś?
Yy, surowymi rybami.
Mentos, poczekaj. Poczekaj, poczekaj.
A to dupa, bo taki ładny biały cały.
Trzymaj.
A mogę, yy, wiesz co? Mogę rozmnożyć y, moje dwa i ci dam jednego.
Nie, bo ten jest cały biały, chciałem tego. Dobra, nieważne, chodźcie do domu.
Dobra, dawajcie.
Kierować się kordami?
Ale kozak wyprawa.
Dobra, i tak znam na pamięć kordy, więc już nie oszukam.
No i się udało.
Ej, czym się rozmnaża konie? A, złotymi marchewkami to lipa.
Albo jabłkami.
No, mam... A przecież mam złotą marchewkę.
A jabłkami też się da.
Mentos, ja mam złotą marchewkę przecież. Chcesz?
Aha.
Ale ładnie jedziemy.
<gasps> Oh fuck.
Mentos szedł do dziury tego. Nie czekamy, Black Bigot, nie czekamy, to jest toxic. Uciekaj, uciekaj.
Mówisz? To co, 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 co?
No i co, pajacu?
Czemu uciekacie?
Już jest prank, Mentos.
O, się wydostałem.
Będę na F pięć jadę.
Ja to zawsze...
Wydostałem.
Czekaj, Mentos teraz.
Uważaj,
Ja idę bu...
Creeper!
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 Oh shit!
Creeper!
Oh man. A gdzie jest Creeper?
Tędy.
Te, te, yy, Entos idzie ze mną budować? Czy nie?
Gdzie jest Mentos?
Ja co są wioski?
A jak rzucę enderperłę będąc na koniu, to tepnie mnie i konia, czy tylko mnie?
Gdzie jest moje Ender Pearl?
Nie wiem.
To sprawdzamy.
Enderpeła. Enderpeła.
Ale mnie tepnęło.
Miałem laga, gdzie jesteście?
Oh shit.
Bo jestem przy wiosce.
Gdzie jesteście? Bigot, widzę cię.
Ja jestem przy wiosce.
Bigot, widzę cię, hello.
W prawo, w prawo, chodźcie, w prawo.
Bigot, bigot, bigot,
Słyszę.
Z rzeką.
bigot, bigot, bigot.
W prawo od wioski.
Gdzie, gdzie, gdzie idziemy?
Idzie rzeka.
To gdzie my idziemy w końcu?
I bigot.
W prawo od wioski jest rzeka. Wy głusi jesteście?
Też.
Takie pytanko.
Dobra, widzimy się, widzimy się w naszej wiosce.
Serio? No dobra. Myślałem, że chcecie, żebym was prowadził.
I tyle. Nie, ja mam waypointa zaznaczonego. Czemu to jest owca w łódce?
<laughs> X D.
Ej, wydostańmy tą owcę.
To moja owca, zostaw ją.
A spadaj, ja ją wydostaję. A Bigot może ją zabić, bo nie ma jedzenia.
O, żelazo tutaj normalnie leżało sobie, dziękuję. Ej, poczekaj, poczekaj na mnie, Mentos, poczekaj.
Okej.
Gracz Mentos został zabity przez owca.
<laughs> Ej, Bigot wie lepiej, gdzie jest nasz domek.
Mój koń ma... Mój koń nie umie skakać. Znaczy to nie mój koń, ale ogólnie nie umie skakać.
Twój koń nie umie skakać.
O, nauczył się, ale tak mega lekko.
Ej, bardzo słychać krzyki mojego braciszka?
Nie, Jasona.
A co on robi?
A to musisz przytrzymać spację, Konrad. To wtedy ci wysoko podnosi.
No ale właśnie jak przytrzymuję, to on tylko podnosi przednie nogi, serio.
Aha.
Gówniany ten koń. Mi...
To tak działa właśnie.
Nie, on mój w poprzedniej serio skakał.
No bo musisz przytrzymać tak, żeby, żeby było tak do końca, jakby, widzisz?
No właśnie, to nic nie daje. Jest na czerwono, też nie daje.
Ale musisz być przy bloku X D.
Jezu, ludzie, przecież mówię, że koń jest zepsuty i tyle.
Nie musisz.
Przy wieży wielkiego zamku Miętosa i Brianosa.
Miałem to schodzić do endu.
On się załadowała teraz. Tak się prezentuje.
A mi się nie chce do endu.
Ej, tu zróbcie wielką bramę, a nie zero wejść.
Do czego?
Do waszego zamku musi być wielka brama.
Tym to się miał Brian zajmować.
Widzę,
Jeszcze nie skończyłem tego zamku.
Tak, serwera Mentos. Mentos na serwera.
widzę, że fosa jest robiona.
Nie wiem, czy chcę już skończyć ten zamek w ogóle.
Zbudowali zamek i nie chcą go kończyć.
Właśnie tak.
Ja chcę, ale bramą miał się zajmować Brian.
Lag.
Już odlagowało.
Bo się tepnąłem.
No to się nie tepaj, pajacu.
Do endu.
O, czekaj, idę, idę zobaczyć, jak Bigot poprowadza. Bo, bo było kilka zmian. A tu jest Bigot, dobra, to elo Bigot.
Jestem wszędzie. Zmienić tego.
Ej, chodźcie do mnie z koniami.
Co za kloc u góry iks de czerwony?
Dawajcie mi moje...
Dobra, nieważne.
Chodźcie do mnie z koniami, e.
Dobra, chodź Bigot za mną, Bigot za mną, chodź.
Ja, ja się...
A co z koniami?
O, to, to.
No, z, ja go zaprowadzę, gdzie ma dać, tak. Gdzie on poleciał?
A, dobra.
Gdzie ten Bigot poleciał iks de? Bigot, do mnie chodź. Ej, ej, za, za mną.
Tyś, tyś. Tyś, tyś. Tyś, tyś.
No, tędy.
Tyś, tyś.
Lecę bokiem koniem. No, także tego. Gracz Brian spadł poza świat.
Brian dzban, spadł poziom.
A, nie wyszło ci. O, to jest mój stary dom, Bigot.
Ej, opro oprowadzicie mnie i powie powie powiedzcie, gdzie jest co?
No to chodź, no to czekaj, to zostań tam na górze, zostań tam na górze.
Dobra.
To tak o. To było tak, ej, Bigot, Bigot.
Budki ściągamy.
<laughs> Ja nie mam.
<laughs>
Tej Rosji.
No ja też nie mam, widzisz. Dobra, no nie bij mnie.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam bardzo, przepraszam.
Patrz, tu to wszystko się zaczęło.
Przepraszam, naprawdę.
Postawiłem tutaj klocek i powiedziałem Mentos, tu mieszkamy, co nie? Tak było.
No, pamiętam.
Postawił tu klocek.
Teraz patrz.
Oj, tak, tak.
Wybudowałem tu dom, który spłonął, jak widzisz, częściowo. Tu był odnawiany dach. Do dzisiaj nie jest skończony, bo tu nie mieszkam.
To jest skrzynka.
Chodź Bigot dalej.
Tutaj. Ja mogę tutaj oprowadzić tą część.
Tutaj skaczemy sobie do jeziorka Mentosa na jego pięknej posesji. Weź sobie tutaj, zobacz sobie. To jest piękna posesja Mentosa.
Tutaj jest moja posesja.
Co z tego, że dom jest brzydszy, posesja jest piękna.
No dom jest brzydki, bo on jest po odbudowie, bo wybuchł cały.
I sobie
Nie, teraz wygląda nawet spoko, Mentos ci powiem.
No bo Madasty podbudował.
Kiedyś był klocem.
Tu mam tabliczkę dom Mentos.
On tam jest ognisko, tam paliliśmy kelpa.
Tutaj mamy taki tarasik.
Peace out.
Nie, Brian zniszczył to ognisko.
On tam był już. On tam był.
A nie, jest to ognisko.
<clears throat> On, on się nawet nie pyta, idzie dalej. My tu nie zdążymy nic powiedzieć, a ten już wchodzi.
<laughs>
Tam mamy łowiarecz, łowiareczki.
Sorry, ja generalnie często się wyciszam, bo wiecie, sześcioletni brat i jego goście.
No to, to czekaj, chodź za nami, a nie przed nami. Chodź. Albo nie, może ta... Mentos, Mentos. Ej, pokazujemy mu co jest tam, czy nie pokazujemy?
Ja sobie sam pokażę.
Pokazujemy.
No co ty masz?
A tam to pod ziemią. Ej, to co? Pod ziemią jest.
No on tam wszedł sam.
Nie.
LOL, moja ekspertka działa.
Możemy pójść tu spać, możemy pójść spać.
Nie, ja tu nie chcę mieć expa.
Ej, jeśli ko...
Chodźmy tu spać.
Ej, nawet miecem nie musicie bić, jakby co.
Spawna. A Bigot, Bigot musi mieć tutaj spawna.
Ej, u mojej, w mojej eksperce nawet miecem nie musicie bić. Możecie y, łapką. Jakby co. Więc pog.
O. Tam masz jeszcze wieśniaków, ale ten nie ma co iść, chodź Bigot dalej.
To mają wieśniaki.
Nie ma sensu.
O moje wieśniaki.
Proszę się od... od ten.
Wieśniaku, nie wypowiadaj się.
Moje wieśniaki, kurde, ja je zaadoptowałem.
No. To wszystkie moje. Moje dzieci.
Dobra, Bigot, chodź dalej.
Pomagałem sam, pomagałem je rozradzać.
To jest moja farma, ale to nie, nie jest warte uwagi.
Bigot, chodź za mną.
Ułomne.
Sam żeś jest ułomny, pajacu. Yy, idziemy dalej.
Co? Ja.
Patrz, Bigot.
Lag, lag jest.
Okej, okej, stój, stój, stój.
No lak, lak. Woda mi się nie wylewa.
Bigot, tu był pierwszy portal. Tu.
Ale ja to zamieniłem w co innego.
Co to jest X D? Nawet nie wiedziałem, że tu coś jest.
A, dobra, ja nie chcę tutaj wchodzić.
He, nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy tutaj są.
Ale to jest rozbudowane. Wow.
Patrz, ej Bigot, gdzie ty pobiegłeś? Gdzie ty nie ścież? Idź ścieżką.
A on widział mój zamek?
Dobra, poszedł tędy.
X D.
Tutaj jest starego gracza.
Patrz, Bigot, stój, nie wchodź tam, nie wchodź tam, Bigot. No i wszedł. Przed domem, tu kiedyś było jajko, ale ten gracz, który opuścił serwer, zabrał to jajko stąd. Bigot, tu, o gdzie ja stoję.
Czyli Xenek.
Tu o, było jajko, ale już go nie ma.
Zniknęło.
Tu jest dom y, z Ksenka, u góry jest, jest ta mapa? Jest mapa, dobra.
A na dole są moje podziemia.
Tak, są podziemia Mentosa, nie wchodzić. Nie mów, że on tam wszedł już.
Ja tak pokaż mi swój dom.
To czekaj chwilę jeszcze.
Jezus, ile tu jest... A ile tutaj ludzi gra w ogóle?
Yy, teraz czterech łącznie. Teraz pięć. Już sześć już teraz będzie grało, ale dotychczas cztery.
Ale ogólnie.
Cztery były. Ej, to patrz. Tu jest wieża, ale już przeszłeś, nie weszłeś wejściem, tam jest wejście, chodź za mną. To też nie jest wejście jakby co. Tu było główne wejście, ale już nieważne. To jest dom, jeden z ładniejszych tutaj, jak widzisz. Jak nie umiesz budować, możesz się tutaj przeprowadzić, jeśli chcesz.
<laughs>
Nie no, chyba umiem.
<laughs>
Dobra, to chodź dalej.
Ja dzisiaj będę majkował i będę dom budował.
Tam jest w ogóle sklep Briana, bo to minęliśmy, ten kloc kamienny. Widzisz? To jest sklep Briana.
Co?
Ale wygląda gównianie, nie jest to warte uwagi, idziemy dalej.
Nie ten dom, to jest dom Madastego. Tu masz kloc Briana, to jest dom, to jest sklep. Tam po prawej.
E, u mnie są mechanizmy, więc proszę nie wchodzić.
Ten srebrny sklep to też jest sklep, który już nieaktywny jest. Tu masz wielką... Yy, no. Dom, jak to się nazywa?
Ej, do... Ej, Piotr zrobił taki brzydki dach.
No średni, średni. Teraz Bigot, chodź na najpiękniejsze miejsce. Tak w ogóle to jest kloc Briana jeszcze, ta wieża. Ta druga wieża to jest moje gówno, które zrobiłem, jak mi się nudziło. Tam masz K F C.
No, dużo gówna.
Tam masz K F C, co nie?
No, potwierdzam gówno.
K F C, oto ja, ja jestem ulańcem. Ja chcę. Bardzo chcę.
Tu idziesz przez wodę, tu masz most.
Poczekaj, Bigot, poczekaj. Nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, poczekaj.
Nie wchodź Bigot, czekaj, bo jest Z W w ogóle.
Jestem bardzo głodny.
Poczekaj.
Możesz sobie coś ukraść,
I co wy tam robicie? Wyszliście? Dobra, chodźcie. Tu masz u góry ekspiarkę gównianą Briana.
Powiedzcie mi, powiedzcie mi, dobra, powiedzcie mi, gdzie, gdzie ja mógłbym się osiedlić?
O nią była drama. Zaraz chwilę, czekaj, chodź zobaczysz mój dom. W końcu doszliśmy do mojego domu.
Gdzie ja mam... Ej, tam gdzie Piotr rozkopał górkę. Tam koło wieśniaków.
Czy to jest za gówno spadające?
A, no to z Briana ekspiarki. Tu jest moja podróż, znaczy moja kolejka, to jest mój dom.
To Konrada wina, że spada mu przed chatą gówno.
Mogę ci powiedzieć szczerze, ocenić?
No.
Nie podoba mi się, ale okej.
Nie. No bo to jest w nowoczesnym stylu.
Też tak mówię.
No, w takim nowoczesnym bardziej.
Rozcięty na pół.
Mi się tutaj to podoba, ta góra, ta część górna.
No, ono jest najlepsze.
Tu, którą przed chwilą
A ja i skończę ekspiarkę.
Dobra, gdzie, tak, gdzie ja się mogę, gdzie ja się mogę, gdzie ja się mogę osiedlić, nie tak?
Czekaj chwilę, jeszcze coś ci pokażę. Chcesz coś zobaczyć, czy już nie?
Chcę.
No to chodź. Chcesz jechać kolejką, czy na nogach?
Chcę jechać kolejką.
No to wsiadaj.
Sorry, ale wiecie.
Ej, Bigot, jakby co nie rozkopujemy spawneru.
Wsiadaj. Popchaj się tam w dół i jedź. No pchaj się. To tak działa, to jest taki...
I jedzie.
Dobra, jedzie, to my idziemy górą. Idziemy go odebrać. Dobra. Wagonik.
No i tutaj, gdzie wyjdziesz, jest najpiękniejsza
Bigot. Ej.
Nie idź tam, nie idź tam, Bigot, nie idź tam, Bigot!
część tej mapy.
Zawracaj szybko. To, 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 to nie można wchodzić, to jest tylko dla personelu. Tutaj żółwie mieszkają, a dla widzów jest gdzie indziej, pokażę ci. Chodź, Mentos, stąd.
A, spadłem.
Dla personelu, czyli...
Co ty robisz? Nie tutaj, nie wsiadaj, chodziło o co innego.
Gdzie jesteście? A ja idę po moje ity, bo spadłem.
Jak coś, to oddaj wagonik i chodź. O, dobra. Bigot jest z wami? Jason się pyta. Chodź, Bigot, tędy. Tutaj, w lesie, jest wejście.
<laughs>
We tu możesz wejść.
Konrad, miałeś mi nie pisać na K F C. Rozba- rozwalam.
Ja ci nie pisałem na K F C. O, i tu masz, możesz patrzeć, jak żółwie pływają.
Postawię bloki.
Co on robi? Tu masz żółwie. Dobra, poszedł sobie X D. Nawet nie wiem, czy je widział.
Tak żółwia. Mmm, miam, ale uuu, ale my sobie zjadł takiego żółwia, miam.
<laughs>
Co?
Yummy, yummy.
A ja wiem, jak się robi żółwia.
To jest jak nasza rodzina. No i to tyle na, na razie. Teraz mogę ci pokazać, gdzie możesz mieszkać.
Tak.
To chodź.
Mogę ci sprzedać zamek za pięć tysięcy diamentów.
Najpierw, najpierw stań na tym czerwonym. Skocz na to czerwone. No skocz.
A tu jest creeper!
Skocz na to czerwone.
Tu jest creeper!
Dobrze, dobrze.
Go to, go to nie obchodzi.
Dobrze, stój na tym czerwonym. Tak, stój. Ładnie stoisz.
Rękodzieło gdzieś są niebieskie. Rękodzieło tam.
Co jest, lag jakiś?
Tam. Tam.
No co jest?
Ej, ej, gdzie ty idziesz?
Coś stało.
Ten, co się bigotem cały czas zachwyca, X D. No. To teraz chodź, pokażę ci, gdzie możesz mieszkać.
Karma. Tak, tak jest.
Bo się tepam.
Creeper jest po drugiej stronie, X D.
O shit, spadłem.
Ale znowu lag.
Bo się tepałem.
No nie tepaj się, dzbanie, bo są lagi.
No tepnąłem się do endu.
Bigot, pierwsza kara dla ciebie. <laughs>
Co?
A co się stało?
O, o czym ty mówisz?
Nie, no dobra, zasłużyłem.
A co, o co chodzi?
User zabrał level.
Ja nie zabrałem. Ja mam cały czas trzeci.
Tyle. Tyle. Mentos wziął.
Ja nie, sto procent nie.
No Mentos.
Ja wyżej, wiecie?
No to tutaj możesz, no to tutaj, jak załatasz sobie część dziury.
A zobaczcie. Ej, a na tamtej... Tam?
A tam jest mega mało miejsca, wiesz? I tam Mentos mieszka.
Mam dla ciebie prezent, Bigot. Obróć się. Bigot. Łap.
Ewentualnie Bigot, patrz, albo ja bym zamieszkał tu, albo na tej górce na wprost mnie.
Łap.
Ja też mam dla ciebie prezent, Bigot.
Nie rzucaj mu kaktusów.
Ej, nie bij mnie.
Klepiemy, klepiemy Mentos.
<laughs> No. No ja tutaj bym chciał.
No i git. I tu ci pozwalam, tu możesz mieszkać.
No, tu jest git, tu jest fajnie, tu jest fajnie.
Dziękuję.
Ej, Konrad, powiedz Piotrowi, żeby nie kopał y, tej
Yy, ja bym...
Weź, nie komentuję nawet tego, co oni tu zrobili, gównianie, zepsuli mi ładny serwer.
gdzieś dziury. Gdzie jesteś?
Bigot go upiększy.
To wszystko wina yy, Madastego.
I deszcz zaczął padać, idealnie. I się ciemno zrobiło i ładnie wioska wygląda. No i kozak. I na tle ładnej wioski chodźcie wszyscy się pożegnamy, stańmy obok siebie i się pożegnajmy.
Czekajcie, już idę.
No fuck, nie spychaj teraz z Banairo, Baneiro, no! I wziął zepchał. Bailando, bailando.
No ty pacanie głupi.
To ciebie też zepchał?
Moja góra!
Gdzie jesteście?
Góra jest Bigota, dzbanie.
Ja Bigot. O tam! O tam, a na dole. O tam na dole.
Co ty robisz?
<laughs> Moja,
Tam to podnieść,
On zepchał
moja góra.
żeby ludzie nie widzieli.
wszystkich, Bigot.
Gdzie się żegnamy?
Tutaj na górze. Brian, spróbuj jeszcze raz zepchać, to masz killa.
Moja dziura. Kira dostaje?
Chcesz dostać killa?
Co? Nie rozumiem.
No, czy chcesz dostać śmierć?
O Jezus, przepraszam, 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 przepraszam.
Jezus Maria. Tutaj, tu, na skraju górki. Tu.
Laguje mi. Mam jedną kreskę.
Stańmy tak obok siebie. Ładnie.
Yy, skin Bigota wygrał ten odcinek.
E, jeszcze Briana tam brakuje, żeby się pożegnać.
Ładnie się kręcę?
Czekaj.
Hit odcinka to jest skin Bigota.
Ładnie się kręcę.
Pięknie się kręcisz i...
Nie widać.
No to za...
Co? Co on gada? Dzbanejlo! Dobra. I to tyle w tym filmie. Eluwincja. Oni nie mówią elo, dobra.
Mam lagi.
<laughs>
Mam lagi.
Oh fuck!
Co to porobił z łapy?
Ten bigot go sklepał z łapki!
Yy,
Kogo?
O.
misklik.
Ciebie!
Zabił mnie?
<laughs> Tak!
Nie, misklik.
Misklik przez pół godziny. Klep, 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 klep.
Zabił mnie!
Misklik.
O, prawie trafiłem do wody, ale tylko prawie.
Jak on mnie... Jak on mnie zabił?
<laughs> Z łapki!
Z łapki?
Fuck, pogniotłem twoją farmę, Mentos.
Ej. Co on mnie zabił? <laughs>
Yy, dobra, ja sobie konfiskuję te itemy, bo to jest na, na moim terenie, więc no.
Zabiłeś mnie.
Dobra, to ja jeszcze raz się pożegnam, tym razem sam. Elo.
No ja cię żegnam też, ja, ja też, ja też,
Siema, Mietek.
Dobra, to elo, wszyscy mówią.
ja też, ja też.
Pozdrawiam psa.
Czemu mnie zabiłeś?
Elo! Cześć.
Dobra, jest git.